Marta Gołąb, dzień dobry, zapraszam na opinię. Jest szansa na nowy stadion w Olsztynie, kiedy będziemy mogli cieszyć się tym nowym obiektem. O to będę pytać dziś moich gości, a w studiu prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dziennikarz Gazety Olsztyńskiej Zbigniew Szymula. Witam serdecznie.
Witam również.
Podobno jeszcze tak wielkiej szansy na budowę stadionu w Olsztynie nie było, panie prezydencie.
Tak, myślę, że ta szansa jest przed nami wszystkimi i powinniśmy zrobić również wszystko, ażeby doprowadzić do budowy tego nowego obiektu. Przy stadionie Stomilu w tej chwili będziemy rozpoczynać budowę Centrum Wodnosportowo-Rekreacyjnego. Jesteśmy na etapie rozstrzygania przetargu wyboru wykonawcy. W ciągu 22 miesięcy nowy obiekt, piękny obiekt olimpijski powstanie. Zainteresowanie tymi terenami przy właśnie ulicy Piłsudskiego, przy stadionie Stomilu, również innych potencjalnych inwestorów jest duże. Interesują się tam budową galerii handlowych, ale my mówimy tak, jeżeli również będą zainteresowani i wybudują nam nowy stadion. W tym kierunku przygotowujemy nowy projekt. Mam nadzieję, że nam to się uda.
No właśnie, my widzimy, jak ten stadion wygląda. Co na to środowisko piłkarskie, trenerzy, piłkarze, czy oni w ogóle wiedzą, że na tym stadionie coś się jeszcze pozytywnego może zadziać, bo już legendy krążą o tej murawie.
No ja przede wszystkim zacząłbym od tego, że serce mi się raduje, a dusza śmieje, albo odwrotnie, że wreszcie poważnie zaczynamy mówić o tym problemie, bo to jest rzeczywiście problem dla tego miasta bardzo poważny. Oczywiście, no tutaj dochodzimy do jednego sensownego wniosku, a mianowicie takiego, że tego stadionu, który na razie nazywa się stadionem, już w najbliższym czasie powinno nie być i albo w tym miejscu, albo w jakimś innym miejscu w Olsztynie powinien powstać nowy obiekt, nowoczesny, spełniający wszelkie standardy europejskie i do tego powinniśmy dążyć. Jak to zrobimy, to pytanie już do władz.
Jak to zrobimy?
A więc musimy przygotować stosowne dokumenty związane z planowaniem przestrzennym, a więc studium uwarunkowania rozwoju przestrzennego, gdzie wskażemy, w jakim miejscu w Olsztynie jest jeszcze właśnie możliwa lokalizacja obiektów handlowych. Ta przy Stomilu, jeśli chcemy mieć stadion, będzie musiała rzeczywiście być tam wskazana. Następnie musimy opracować miejscowy szczegółowy plan zagospodarowania, a de facto go zmienić, wpisując, że powstanie i galeria, i stadion. Wtedy będziemy mogli ogłosić konkurs na wybór wykonawcy w ramach ustawy o partnerstwie publiczno-prywatnym.
I budowa mogłaby się rozpocząć?
I wtedy moglibyśmy praktycznie rozpoczynać budowę. I ta budowa, zakładam, że mogłaby się rozpocząć po przygotowaniu tych dokumentów do końca tego roku, następnie rozstrzygnięciu przetargu na wybór firmy, która by to realizowała. To byłby na pewno styczeń, luty roku 2010. Potem przygotowanie projektów na pewno do końca 2010.
a więc najszybciej w roku 2011.
No to dochodzimy teraz do ważnego problemu. Załóżmy, że w 2011 rozpoczynamy budowę. Czy ta drużyna OKS 1945 jest w stanie utrzymać ten przynajmniej drugoligowy poziom, albo aspirując też do rangi stadionu, wejść do pierwszej ligi w ciągu tego czasu?
Mój Boże, 2011 rok to jest tak odległa, szczególnie w sporcie data, że naprawdę trudno wyrokować, co się do tego czasu wydarzy. Ja jestem głęboko przekonany i dawałem temu niejednokrotnie wyraz, że ten zespół już w tym roku ma taki potencjał, aby już w tym roku, a zostało do zakończenia sezonu 5 kolejek, zapewnić sobie awans do wyższej ligi, do pierwszej ligi. Czy to się...
Ale potem, czy się utrzyma w pierwszej lidze, wchodzimy na grząski grunt finansów.
Ja myślę, że to są w dużej mierze mity o tym, że grając w klasie wyżej trzeba dysponować jakimiś finansami niebotycznymi. Najlepszy przykład Polonii Bytom, która 2 lata temu awansowała do Ekstraklasy z budżetem nieco ponad 1 000 000 złotych. W tej chwili Znicz Pruszków ma budżet roczny na poziomie 1 800 000 złotych i też są na trzecim miejscu, dającym im w tej chwili prawo gry w barażach o Ekstraklasę. A więc to wcale nie są takie pieniądze, o jakich by się...
Czyli pieniądze nie są aż tak duże potrzebne, ale na pewno potrzebna jest baza treningowa. Więc teraz wkraczamy, pojawia się kolejny problem, tak? Bo jeżeli zabierze nam galeria handlowa część tych terenów przy ulicy Piłsudskiego, to w takim razie gdzie baza treningowa, gdzie boisko dla piłkarzy? Czy na przykład jest możliwość dogadania się w sprawie terenów Warmii z PKP?
No na pewno tam miejsca przy stadionie Stomilu, tym nowym zakładam, przy tym nowym zagospodarowaniu, z nową galerią i również obiektem sportowym, halą, która będzie dla rozgrywek piłki siatkowej, piłki ręcznej, więcej nie będzie, a więc również tego boiska czy boisk treningowych nie będzie. I tutaj oczywiście powinniśmy pójść w kierunku przygotowania terenów na Warmii przy ulicy Sybiraków, ażeby mogły służyć jako boiska nawet treningowe, czy też dla klubów, czy w tym kierunku.
Idziemy? A czy coś już się robi w tym kierunku?
Tak, rozmawialiśmy w tej sprawie tutaj z władzami PKP, jak i również będąc w Warszawie.
I jaki klimat?
Klimat jest bardzo przychylny, z tym, że nic za darmo. Musimy uzbierać pieniążki, żeby móc po prostu te tereny wykupić. Jedno jest pewne, że w planach zagospodarowania, które przygotowujemy, te tereny pozostaną na pewno z funkcją sportową, z funkcją rekreacyjną, nie będą zamieniane pod jakiekolwiek zabudowy budynkami wielorodzinnymi czy też innymi. I jestem przekonany, że no, może nie od razu, ale w jakiejś perspektywie na pewno będziemy musieli się dogadać, musieli znaleźć środki i przygotować również te obiekty.
No właśnie, a propos środków, jeszcze mam, panie redaktorze, jedno pytanie. Kwestia finansowania. Czy są na przykład stosowane na świecie takie zasady, że jeśli mamy tutaj galerię handlową, to galeria handlowa w jaki sposób partycypuje w kosztach utrzymania klubu, korzystając z terenów?
No, to jest, jak się zdaje, ostatnio najlepszy, idealny moment na funkcjonowanie klubu piłkarskiego w mieście. Taką drogą mają pójść w niedalekiej przyszłości ludzie we Wrocławiu, czyli Śląsk Wrocław z nowym właścicielem klubu, z panem Zygmuntem Solorzem. I no, trzeba czerpać z tych najlepszych wzorców. I wydaje mi się, że nie sztuką będzie w naszym mieście postawić stadion i powiedzieć: oto macie stadion i róbcie z nim co chcecie. Dużą sztuką byłoby znaleźć takie rozwiązanie, żeby ten klub przynajmniej na początku tych działalności, tej takiej stricte profesjonalnej działalności miał jakiś zapewniony zastrzyk gotówki.
No to w takim razie trzymamy kciuki, że uda się znaleźć takie rozwiązanie, a tymczasem zapraszamy w środę o 17:00 na Stary Stadion. Dziękuję bardzo serdecznie. To były Opinie.
Dziękuję.